I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you touch me, not feel me. When I'm fucked up, that's a real me. When I'm fucked up, that's a real me. Yeah.
Halo, halo.
Halo, halo.
Witają się
E, witają się.
youtuberzy
Królik Bugs.
oraz... Mm, kim może być?
Gwiazda porno. Jąderko, banderko.
Jąderko Banderko, tak. To jest jego ksywka pornograficzna.
Dzisiaj jest ten dzień.
Dzień chwały. A ludzie się zapytają, czemu?
osiemnastego września. <clears throat> No.
Ja wam powiem czemu.
Powiedz.
Bo mój przyjaciel wbił czterdziesty pierwszy poziom, zostawiając mnie w tyle, co prawda, ale poświęcił się, wbił ten czterdziesty pierwszy poziom i na szczęście oraz na wasze szczęście jest to dzień założenia czego?
Tego i teraz dokończ. Masz pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Gangu BiR.
Zgadłeś?
Zgadł.
Tak. Zgadłeś.
Na pewno zgadł.
Gang BiR. Powstanie gangu BiR. Pierwszego oficjalnego gangu w Margonem. Idziemy zrobić to.
Teraz, tu i teraz. O, a.
Drżą ręce. Coś staje dęba w gaciach. Ale idziemy.
Jeszcze muszę iść wypłacić hajs.
Mokro jest. Możemy iść się ślizgać. O właśnie, haj, zapomniałem. O, już tutaj takie, taką, taką muzyczkę, taką wiesz, słyszę już w tle.
Ty, dy, dy, ty, ty, dy, dy.
Taka...
A, no, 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 what the fuck say?
Dobra. Dobra. No i Gang BiR powstaje. Pamiętaj wymagania to, żebyś subował nas.
Tak, tak, to są wymagania.
R- rangi będą... Wszystko będzie na stronie priv napisane. Co i jak, i gdzie.
Nie mam teleportu do Karkahan.
O kurde, a ja mam. A ja do Tornu jak się teleportowałem przypadkiem.
<laughs> Kurde.
Co ja zrobiłem? Czekaj, idę do Ithan. Nie masz T P, <laughs> ale... Ale nie, ty jesteś mega, mega troll. Gdzie ty jesteś?
No idę. <laughs> No wiesz.
Ty jakiś wróżbita. <laughs> Ej, to sobie trochę poczekamy na ciebie. <laughs> To zrobisz przy okazji.
O, to przy okazji można powiedzieć ten, y, sprawy jakie są do załatwienia.
Tak, sprawy.
Pierwsza sprawa to jest to, że y, chcę, a raczej mam heroiki na Majunie, które mogę oddać za pieniądze lub heroiki na Gefionie.
No i...
Tych heroików mam około dwadzieścia lub dwadzieścia pięć. Y, cała za-, zawartość oraz wartość ekwipunku to dwieście milionów. Y, są to heroiki na łowce, y, w przedziale osiemdziesiąt sto dwadzieścia. Tak, są to heroiki na Renegata, są to heroiki na Łaźnie sto dwadzieścia oraz są to heroiki z Kochy, z Persa, z Miłośników, no i jeszcze tam z kogoś jeszcze. Wiem, ale ogółem jeden heroik załóżmy za jeden heroik lub za jakieś pieniądze. Ja bym wolał ogółem za pieniądze, bo to bardziej by się przydało.
Tak. Czyli w skrócie, jeżeli grasz e, na tym, na Gefionie, a chcesz grać na Majunie, to się zgłaszaj do Rabita.
A tam ma E Q.
No.
Heroiczne.
Tak.
Tak jest. Będzie po cenie ładniej. Ładna cena będzie i fajnie będzie się sprzedawało to.
Mm, tak. No.
Druga sprawa. To, że zostałem kopnięty w jajo i nie jestem bezpłodny. Jestem, nie jestem, je, i nie, nie chciałbym nie być, ale jestem niestety. E, trzecia, sp- trzecia sprawa jaka?
Ej. Co? E, trzecia sprawa była, też była trzecia sprawa, tylko zapomniałem. Czekaj, przypomnijmy sobie chwilę. pięć sekund na przypomnienie sobie. E, tak, to było... To dotyczyło tego. Czego to dotyczyło? Czego to dotyczyło? A, że spotkaliśmy przed, przed sekundą takiego frajera z klanu.
No, armia z YouTube, taki typek, Mac, trzydziesty tam level. E, chcieliśmy was przedstawić hojnie, czyli miksturkami. Za pięćdziesiąt złotych czy tam ileś. Ale ten frajer jak odkurzacz musiał wszystko postać. Tak.
No, chyba wprawiał się przed, przed nocą.
No i tak. No i właśnie nie ma.
No nie ma, nie, nie ma miksturek.
I to trzeba, to trzeba jeszcze powiedzieć kilka słów o klanie. Strona prywatna będzie oczywiście ładnie wszystko zrobione. Będziemy się skupiali tylko na dwóch herosach, Karmazyn i Mroczny Patryk. Będziemy ich szukali bardzo często.
Tak. Elitą będzie też y, Władca Rzek, to będzie nasz taki główny cel.
E, tak. Wszystkie zasady, czyli od którego przyjmujemy na Karmazyna, na Patryka, będą napisane na priv, więc warto trzeba zobaczyć, warto naprawdę. E, Oficjalna będzie zrobiona taka pod oficjalkę właśnie, że nasz kanał, e, subuj i w ogóle, takie coś będzie.
Dokładnie.
I, i będziemy stali na Władcy Rzek właśnie tak. E, Bardzo chętnie przyjmiemy też nowych członków, którzy zasubują nas, którzy będą chcieli z nami pograć, postać na Władcy Rzek w nocy, czy tam kiedy chcą. Będzie fajnie, będzie impreza.
Będzie przecudownie.
A jakaś laska od mojego ptaka będzie miała zeza, bo taki duży jest. <laughs> Ja to, ja to rymuję.
Wchodzimy? Tak, tak razem, dawaj.
Dobra, wchodzimy razem, widzicie, to jest wielkopomna chwila.
Ty, ty, ty.
Pamiętajcie. osiemnastego wrzesień.
O kurde, wszedłem sporo, wyszedłem sporo.
dziewiętnasta jedenaście.
No miałeś wejść, ej.
Idziemy.
No, o. Czekaj, za...
dziewiętnasta jedenaście jest na razie.
O, ale fajna dziewczyna, zagadam do niej. Szat.
A możesz mi dać kasę?
E, ona się szatniarz używa.
A ja, a ja mam dziewczynę już z Margonem, czaisz? Znalazłem konopielkę tą w, w domu schadzek, bo zrobiłem questa.
<laughs>
Zakochała się we mnie, tą dziewczynę. Daj mi buziaka, bo... Bo wiesz.
To jest ten moment. Ta chwila. Wybiła godzina.
jeden M. Bije serce coraz mocniej.
A tu nagle gang BiR. <laughs> I od nowa.
Właśnie się nie chcę pomylić, czekaj, bo co daje założenie klanu? Przyszedłem założyć klan. Tak, chcę założyć klan. Baletnice z gangu BiR. Nie, gang BiR. G, A, N, G, P, I, R.
Baletnica.
I. Podaj na I.
R to z dużej, to nie? Bo rabbit.
Tak.
BiR. Dobra.
Czy jesteś gotowy na to? Sam powiedz, czy jesteś gotowy na to, żeby powstał klan?
Tam... Tam...
Jesteś, słyszałem, że jesteś.
A?
Wielka litera może występować tylko na początku nazwy lub po spacji. Super. <laughs> To sobie zrobiliśmy klan.
Jeszcze raz.
Ale fajnie. Dobra. Gang. I teraz jak mam to napisać?
To, to może z małych bir.
Dobra, małe bir. I...
Bum.
Jestem!
Jest? Aż kliknę F pięć.
Tak! Mam nadzieję, że dobrze wszystko napisałem. Gang BiR jest.
No, jest ok.
Tak.
Nazwę się zmieni, jak jeżeli nie będzie pasowała, ale w sumie
Jest! To to jest chwila. Wszyscy cieszmy się. Dajcie fapkę w górę za to.
to ta chwila wybiła godzina.
O, trzeba potańczyć. Tak. Wszyscy piszą. Homo Rabbit, dodaję ciebie już do klanu.
Come on.
E, Homo Rabbit.
Tak.
Daję ci dziewięćdziesiąt i założyciel też ci dał chyba rangę, nie?
No tak. Tak jak widzicie, wszystko jest nowe. Do skarbca jest, nie można jeszcze nic wpłacać. Sokplay. Tak, połączy się ze Sokplayem przecież. To można połączyć.
Założyciel ci dałem już rangę.
Okej.
Dam ci wszystko. O, uwaga. No i chyba by było tyle na tyle w odcinku tym.
No bo więcej nie ma do powiedzenia.
Nie? Co my będziemy? Wyrusza nowa seria. dziesięć sposobów na, czy tam dziesięć sposobów.
Ogólnie takie dziesięć, dziesięć.
Tak, wszystko dziesięć, bo my lubimy dziesiątki. Na przykład e, mój ptak ma dziesięć centymetrów, Rabita ptak ma dziesięć centymetrów. W stanie spokoju oczywiście, spokojnie, nie, nie w wodzie.
Aha.
To trzeba pomyśleć też trochę.
A jak, a jak jest, jak jest ten wzwód, to razy dziesięć.
Razy dziesięć, tak, trzeba to, to liczyć od razu. No i dzięki, że trzymałeś kciuki, żebyśmy wreszcie wbili ten czterdziesty level i żebyśmy zrobili wreszcie ten pieprzony klan. Mam nadzieję, że ty do niego dojdziesz. Pamiętaj, przyjmujemy cię nawet od pierwszego levela, żebyś był tylko aktywny i żebyś był naszym widzem.
Tak.
To chyba na tyle.
I no.
Żegna się z wami
Yy, jak to było? Królik Wax, tak. Królik Wax.
Królik Pax i Gwiazda Porno, czyli Bandro Jądro. I idziemy sobie dalej w świat razem z klanem teraz.
Tak.
Siema, elo, trzymajcie się. Strzała dla Rejonnek.
Pa.